Najlepsze firmy i przedsiębiorcy z powiatu szczecineckiego w piątek zostali wyróżnieni podczas gali gospodarczej Mocarz Gospodarczy Powiatu Szczecineckiego. Gala organizowana jest od dwunastu lat, a statuetki mocarza w ośmiu kategoriach przyznaje specjalna kapituła. Kilka nominacji otrzymał szczecinecki Kronospan, również kilka nominacji i nagród otrzymał gabinet lekarski Ewy i Marka Ogrodzińskich.
Gala jest gospodarczym podsumowaniem roku. Dokonywane są oceny poszczególnych działań, wydarzeń, a decydujący jest zawsze efekt końcowy. W tym roku nie brakowało niespodzianek, a werdykt kapituły we wszystkich kategoriach zapadał niejednogłośnie. W kategorii Przedsięwzięcie inwestycyjne roku w skali mikro statuetkę przyznano za utworzenie Centrum Rehabilitacyjnego Remedium. Natomiast w kategorii dużych inwestorów nagrodzono Szczecineckie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji za termomodernizację ujęcia wody Bugno z budową elektrowni fotowoltaicznej. Wyróżnienie w tej kategorii otrzymał Kronospan za instalację do recyklingu drewna poużytkowego. W tej kategorii nagrodę specjalną od banku P K O S A otrzymała firma Eurokopert za budowę hali wysokiego składowania. Szczecineckie wodociągi otrzymały jeszcze statuetkę w kategorii Produkt Roku. Kapituła uznała, że jest nim woda szczecinecka, która spełnia wymogi wody mineralnej. Dodatkowe wyróżnienie otrzymała krówka mleczna produkowana przez Słowiankę. Nagrodę banku W B K za laser Mona Lisa Touch przyznano Ewie i Markowi Ogrodzińskim z Niepublicznego Zespołu Opieki Zdrowotnej Ewa, a nagrodę banku P K O odebrał Kronospan za płytę M D F plus Extra. W kategorii najlepszy podmiot działający w usługach nagrodzono gabinet lekarski doktor Ewa, a wyróżnienie odebrała Renata Kizielewicz z firmy Remas. Świat przypraw dla domu i gastronomii. Nagrodę banku P N B Paribas przyznano Adriannie Moroz z Piątej Alei. Tytuł firmy z klasą otrzymała spółka Jarol z Barwic. Wyróżnienie w tej kategorii przyznano firmie Dziurpek z Piotra Dziurdzia. W tym roku nie przyznano tytułu gospodarczej osobowości roku. Wyróżnienie za to otrzymała Bożena Kawczyńska. Za pozagospodarcze wydarzenie roku kapituła uznała zachodniopomorski przegląd sygnałów myśliwskich w Barwicach, który zyskał już rangę ogólnopolską. Wyróżnienie w tej kategorii otrzymał program Kuchnia Księcia Warcisława, organizowana przez Zespół Szkół numer dwa i Gawex Media. Tytuł pozagospodarczej osobowości roku przyznano nauczycielowi, trenerowi i muzykowi Grzegorzowi Tomaszewiczowi z Barwic. Wyróżnienie w tej kategorii otrzymał ksiądz Marek Kowalewski. Galę uświetnił koncert Stanisława Sojki.
Jedna osoba poparzona i kompletnie spalone mieszkanie. To skutek pożaru w budynku przy ulicy Kosińskiego. Pożar wybuchł około godziny jedenastej. Ogień rozprzestrzeniał się szybko. Gdy przyjechali strażacy, mieszkanie już było w ogniu. Spaleniu uległo wyposażenia. Właściciela mieszkania, który miał poparzone ręce, zabrano do szpitala. Przyczyny pożaru nie są znane.
Szczecineckie Hospicjum Świętego Franciszka z Asyżu w niedzielę otworzyło drzwi, by pokazać, jak wykorzystuje się otrzymywane pieniądze. Obiekt powstaje dzięki składkom społecznym i darowiznom. Roboty budowlane już zostały zakończone.
Oczywiście to wszystko to jest wierzchołek góry lodowej, bo to jest część widoczna, namacalna. Jak widać, praktycznie wszystko stoi gotowe do, do działania. Brakuje tylko, w cudzysłowie tylko wyposażenia, no i odbiorów technicznych. Wydawałoby się, że to już jest tak właściwie szybciutko, ale to zajmie też trochę czasu, no i przede wszystkim zaangażuje spore środki. W tej chwili jesteśmy na etapie zbierania środków na wyposażenie i między innymi temu celowi będzie służyła akcja Pola Nadziei. Potem na pewno jeszcze następne, następna zbiórka na cmentarzu pierwszego listopada, ale także daleko posunięta jest inicjatywa Szczecineckiego Klubu Lions, który, którego też jestem członkiem i jest w trakcie programu takiej zbiórki zakrojonej na cały kraj, a nawet poza krajem, ponieważ kiedy uzbieramy około stu dwudziestu tysięcy w Polsce, to dostaniemy grant w wysokości kolejnych stu dwudziestu tysięcy, około oczywiście tam bez groszy, co da razem kwotę dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Już udało się uzbierać większość tej kwoty. Liczymy na to, że zamkniemy to w ciągu najbliższych miesiąca, dwóch i będziemy mogli no, pochwalić się, że mamy na wyposażenie dosyć dużą kwotę, bo będzie to no, stanowiło naprawdę znaczny, znaczny zastrzyk pieniędzy.
Panie doktorze, czy już możemy powiedzieć, że w przyszłym roku hospicjum zostanie otwarte? Czy możemy określić w jakiś sposób termin? Zdaję sobie sprawę z tego, że wyposażenie to chyba będzie najtrudniejsza część tej inwestycji.
Wszystko będzie zależało od spływających środków. Te środki, wiadomo, mamy dzięki hojności mieszkańców Szczecinka, powiatu szczecineckiego i nie tylko, bo jest wiele osób spoza tego terenu. Dzięki temu, że jest duże zainteresowanie mediów, między innymi państwa, gdzie sprawa jest nagłaśniana i, i nie zapominają wszyscy o tym, że jest taka inicjatywa. I to w nas krok po kroku przybliża. Proszę popatrzeć, jak niedawno było, jak rozmawialiśmy tutaj na Gdzieś w jakichś ławach fundamentowych, a teraz już właściwie, właściwie mamy obiekt gotowy do świadczenia usług.
W sobotę po raz kolejny sadzono drzewa w ramach akcji KronoDrzewko. W całym kraju posadzono około trzydziestu tysięcy drzew. Sobotnią akcję prowadzono nie tylko w Szczecinku, ale również w leśnictwie Spore i we wszystkich miejscowościach, w których Kronoszpan ma swoje zakłady.
Zaprosiliśmy tutaj również naszych klientów, dostawców, stawili się licznie. No, taka symboliczne otwarcie jest przy tej rzece Niezdobnej, jakże pięknej. Powierzyliśmy drzewka, to są wierzby płaczące. Dzisiaj dowiedzieliśmy się od przechodniów, że to są tak zwane posągi Niobe, to jest mityczna królowa Teb, córka, córka indyjskiego króla. Można sobie poczytać, jest to taka nieszczęśliwa, piękna historia, ale te drzewa pasują po prostu do rzeki Niezdobnej, do tego pięknego miasta, ponieważ te stare wierzby płaczące się zestarzały już dość mocno i za kilka lat jest taka obawa, że mogą wypaść. I żeby no nie stało się to w taki sposób gwałtowny, to dbamy o to, żeby powiedzmy ten, ten młody, panie prezesie, proszę pomóc, nie narybek, tylko drzewostan właśnie poprowadzić troszeczkę do góry i wówczas będzie można te drzewa bez obawy jakby wymienić, zastąpić młodymi.
Drzewostan.
Po szesnaście lat trzysta tysięcy drzewek jest posadzonych. Dzisiaj padnie, tak jak już wspomniałem, prawdopodobnie rekord trzydzieści tysięcy drzew w Polsce. Zapraszamy jeszcze do Sporego. Tam pojechało już pięć autokarów pełnych, także czterysta osób, naszych pracowników, mieszkańców miasta Szczecinek. Jak mówiłem, dostawców, to są również firmy szczecineckie, klientów przyjechali z całej Polski, także będzie taka impreza rodzinna, piknikowa, bardzo przyjemna. Myślę, że to jest przyjemne z pożytecznym, takie działanie prospołeczne, dlatego że jesteśmy to winni naszym pokoleniom. Tak jak kiedyś nasi, nasi dziadowie sięgali po beczkę wina czy beczkę miodu, to musieli, czy stopięćdziesięcioletnią beczkę miodu, to musieli nową beczkę miodu postawić do piwnicy. I my tym samym sposobem, jak sięgamy dzisiaj po, po drzewa, po, po drewno z lasu, to musimy nowe drewno zadbać o to, żeby zostało nasadzone i żeby te przyszłe pokolenia, nasze dzieci, nasi, nasi wnukowie, przyjaciele, po prostu żeby coś zostało po nas, tak? Żeby nie zostawić pustej planety wyciętej w pień, tylko żeby był przyrost naturalny. Dziękuję bardzo w takim razie. <clears throat> Życzę przyjemnego dnia sadzenia drzewek tutaj z nami. Myślę, że P G K dołożyło tu swojej ręki i, i dzięki temu będzie taka pielęgnacja, opieka, że te drzewka przeżyją. Jest gwarancja przeżywalności, dlatego to robimy w ten sposób. Dzisiaj jeszcze tylko wspomnę dla mieszkańców, żeby Po prostu zwrócili uwagę, jak będą przyjeżdżali przy ulicy Sikorskiego, tam już też zostały nasadzone drzewka i również tutaj kładziemy nacisk, żeby ta przeżywalność była jak największa. Wzorem Alei Mickiewicza, która jak, jakże pięknie się zazieleniła i tutaj chyba wypadów żadnych takich nie było. I to samo będzie, myślę, z ulicą Sikorskiego, z ulicą Kołobrzeską, dzisiaj z tą właśnie ulicą Niezdobną. No i wiele, wiele innych terenów, skwerów, które wspólnie z panem starostą chyba chcemy zrobić. Nie wiem, czy zrobimy to na jesień, może taką edycję szesnaście B, tam ulica dwudziestego ósmego lutego, pan starosta może wspomni. Także jesteśmy otwarty, otwarci na inicjatywy, na takie życzenia również mieszkańców, samorządowców, władz miasta, starostwa, gdzie te drzewka nasadzić po to, żeby miało to sens, żeby to nie była akcja tylko taka jako akcjonizmus, tylko akcja taka pożyteczna, żeby to przynosiło radość i pożytek dla mieszkańców.
Panowie samorządowcy, starosta, pan burmistrz są zwarci, gotowi. Na razie podpierają się tylko na szpadlach, ale za chwilę.
No, ja przyznam, że od lat współuczestnimy z panem burmistrzem w, w tej akcji. Ja doskonale pamiętam, kiedy na początku sadziliśmy drzewa jako akcjonizm, tak jak powiedział pan, pan dyrektor, trochę na początku wokół firmy Kronospan. Później było to w Nadleśnictwie Czarnobór i to już naprawdę taki pożyteczny cel. Dzisiaj mi się wydaje, że jesteśmy jako samorządowcy ogromnie zadowoleni, że dzieje się to przemyślanie, że dzieje się to w mieście Szczecinek, upiększa nasze, nasze miasto. Te nasadzenia są już takie wybrane, jeżeli chodzi o drzewostan i na pewno warto w tym współuczestniczyć. Pamiętam, wiele drzew nasadziliśmy również w parku po, po usunięciu starego drzewostanu. To, co wspomniał pan dyrektor, jesteśmy w rozmowach, aby całą ulicę dwudziestego ósmego lutego obsadzić nowymi nasadzeniami, ponieważ te, ten orzech taki, który tam jest, on już dosłownie w dużej części wypada. Myślę, że to jest tak dobry, szczytny i ciekawy pomysł, że warto w tym uczestniczyć.
O, dwudziestej, o ulicy dwudziestego ósmego lutego słyszeliśmy, jakie będą kolejne, panie burmistrzu.
No, trudno mi powiedzieć, ja tylko potwierdzam, że my co roku negocjujemy tutaj z Kronospanem. W tym roku był taki pomysł, żeby cała Sikorskiego była nasadzona. Myśmy tam sprawdzili, że wzdłuż pasa drogowego jest bardzo duża ilość sieci i nie da się po prostu posadzić tak gęsto tam tych drzew, jak sobie życzył Kronospan. W związku z tym no, zaproponowaliśmy, żeby właśnie tutaj posadzić te wierzby płaczące. Wiadomo, było parę tygodni temu była cała awantura o te wierzby. Zostaliśmy zrozumieni, że tak powiem źle, że my tutaj chcemy wszystko w pień jednorazowo wy, wy, wyciąć. Takiej intencji nie było. Niemniej rzeczywiście, tak jak powiedział pan dyrektor, te wierzby są niestety skazane na to, że w ciągu paru lat one będą sukcesywnie wycinane. Też mi jest bardzo żal tych drzew, no ale żeby to nie było tak traumatyczne, to trzeba wcześniej sadzić właśnie drzewa między nimi, żeby potem to nie było takie, takiej, takiej golizny tutaj wzdłuż Niezdobnej.
Także jakie następne, trudno mi powiedzieć naprawdę, ale, ale co roku jest to tematem rozmów i muszę powiedzieć, że tutaj natrafiamy na, na partnera, który chce rozmawiać. Kupujemy drzewa dosyć drogie, znaczy kupujemy z pewnym eufemizmem, bo to właśnie kupuje Kronospan, e, e, kupuje drzewa już takie wyrośnięte, wiadomo, że im wyższe drzewo, tym droższe. Także bardzo się cieszę, że nas trochę tutaj odciąża w tym i, i, i my myślę, że mieszkańcy to doceniają.
Ale P G K będzie miał w związku z tym trochę więcej roboty.
Znaczy ja się cieszę w ogóle, że takie piękne drzewa tutaj nad rzekę Niezdobną trafiły. Ja myślę, bo to już pojawiło się rok temu takie stwierdzenie jednej z uczestniczek konferencji zarządzania zielenią miejską z Poznania, która stwierdziła coś takiego. To nie jest Niezdobna, to jest rzeka Ozdobna, więc ja myślę, że docelowo to e, nazwa tej rzeki się zmieni na Ozdobną i dzięki takim właśnie przedsięwzięciom myślę, że to niedługo nastąpi.
W sobotę w Szczecineckim Urzędzie Stanu Cywilnego państwo Wanda i Henryk Janiccy po pięćdziesięciu latach wspólnego pożycia odnowili przyrzeczenie małżeńskie. Na ślubnym kobiercu stanęli szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w Nowej Rudzie.
Co Państwa przygnało tutaj z Nowej Rudy?
E, Córka.
Córka.
Córka tu zamieszkała po studiach, podjęła pracę. My po przejściu na emeryturę przyjechaliśmy tu.
No skoro już to mamy wyjaśnione, to teraz przejdźmy do tego meritum sprawy, do najważniejszej rzeczy. pięćdziesiąt lat temu stanęliście Państwo na ślubnym kobiercu, dokładnie pięćdziesiąt lat temu. A tak, a jak to się stało?
Samego dnia.
Jak pan żonę poznał? Gdzie? Na kopalni?
Nie, nie, nie. No razem, razem w, w, w jednej w szkole. No do szkoły podstawowej chodziliśmy razem, potem ja
Razem mieszkaliśmy w jednej miejscowości.
skończyłem szkołę, w jednej miejscowości mieszkaliśmy, nie? Także nie było żadnych tam, ten, nigdzie tam, jak to się mówi, na saksy nie jeździłem i nie, cały czas, nie? Pracowałem normalnie na kopalni. Żona pracowała w służbie zdrowia też na kopalni, nie? Także znaliśmy się, no i razem, a razem do pracy dojeżdżaliśmy, także to w ten sposób, nic innego nie było, nie?
Minęło pięćdziesiąt lat. W ciągu tych pięćdziesięciu lat były różne chwile, dobre, złe. Czy są takie, które chcielibyście Państwo wymazać z pamięci?
Nie, nie ma.
Nie ma.
pięćdziesiąt lat sielanki małżeńskiej?
No, były takie chwile jak w każdym małżeństwie, no ale to nie były aż tak złe, żeby można było powiedzieć, że, że
Na pewno nie było żadnych zdrad, nie było żadnych tam, jak to się mówi, tam w, jakichś tam incydentów, tam bicia, coś takiego, molestowania, coś takiego. Na pewno nie było.
A jaka jest recepta, żeby właśnie przeżyć w zdrowiu, w szczęściu te pięćdziesiąt lat razem?
No, kochać się, kochać cały czas i szanować, najważniejsze.
A pan jaką by receptę dał?
No ja uważam, że e, ja nie miałem nawet czasu pomyśleć, tak, żebym coś tam, e, coś tego, ale żona po prostu była ostoją moją. Nie? Bo były takie chwile, że trzeba było nieraz i po dwanaście, i po czternaście, i szesnaście godzin byłem poza, w pracy byłem, nie? I ona się bez przerwy martwiła.
Macie państwo dwoje wnucząt. I,
Tak, jedną córkę i dwie wnuczki.
i te wnuczki to dzisiaj oczka w głowie.
Tak, właściwie to tak dla nich tu przyjechaliśmy.
Prawdopodobnie.
Życzymy jeszcze wielu lat w zdrowiu i szczęściu.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Leśne Ścieżki to kolejna wiosenna impreza organizowana przez Wojskowe Koło P T T K Wiarusy. Jest to rajd dla rowerzystów i piechurów.
W imieniu Wojskowego K P T T K Wiarusy zapraszam na kolejną naszą wiosenną imprezę, tym razem tradycyjny rajd Leśne Ścieżki. Rajd dwudyscyplinowy odbędzie się na dwóch trasach, trasie pieszej i rowerowej. Zbiórka uczestników o godzinie dziesiątej trzydzieści przed muszlą koncertową w parku koło Liceum Ogólnokształcącego. Stamtąd udamy się na trasy, jak powiedziałem, pieszą i rowerową. Trasa piesza około pięciu kilometrów, brzegiem jeziora Trzesiecko, wzgórze Marientron, Raciborki, ulica Fabryczna, Kwieciszewo i do mety. A rowerzyści przez Las Klasztorny, rezerwat Dęby Wilczkowskie, Jelenino, Dziki, Turowo, również do mety. A meta rajdu odbędzie się na polu biwakowym przy parafii Świętego Franciszka z Asyżu przy ulicy Bukowej. Tam będzie ognisko, pieczenie kiełbasek, konkursy rekreacyjne. Warto powiedzieć, że zawsze temu rajdowi sponsoruje i patronuje nasz Głos Koszaliński. Yy, mamy ufundowane gadżety, nagrody, tak więc warto posiadać przy sobie weekendowe, piątkowe bądź sobotnie wydanie Głosu Koszalińskiego i uczestnicy wezmą udział w losowaniu fantów ufundowanych przez organizatora. I to nasza taka najbliższa impreza. Każdy z uczestników otrzyma oczywiście pamiątkowy znaczek rajdowy i możliwość zdobycia innych nagród w konkursach rekreacyjnych zaproponowanych na mecie. Przypominam, najbliższa niedziela, dwudziestego czwartego kwietnia, godzina dziesiąta trzydzieści, zbiórka przy muszli w Parku Miejskim koło Ogólniaka. A dwa tygodnie później realizujemy już kolejną dużą imprezę, dwudziesty pierwszy ogólnopolski spływ kajakowy rzeką Piławą.
Bliższe informacje można otrzymać z regulaminu, który jest dostępny w siedzibie K P T K Wiarusy, w Centrum Informacji oraz na stronie internetowej naszego oddziału, oddział wojskowy P T T K Wałcz. Tam jest regulamin tego spływu, jest to spływ czterodniowy rzeką Piławą. Polecam, zapraszam. W maju kolejne imprezy, ale o tych imprezach poinformujemy w bliższym terminie. Będzie to spływ kajakowy po jeziorze Bielsko, będzie rajd rowerowy z Chojnic do Swornych Gaci, to będzie rajd samochodowy. Wiele, wiele imprez wiosennych jeszcze przed nami, na które dzisiaj serdecznie zapraszam.
dwudziestego kwietnia na ulicach Szczecinka pojawi się około dwustu pięćdziesięciu wolontariuszy kwestujących w ramach akcji Pola Nadziei. Młodzież, rozdając żonkile, symbol życia i nadziei, kwestować będzie na rzecz powstającego przy parafii pod wezwaniem świętego Franciszka z Asyżu hospicjum. W sobotę kolejny raz społeczność Szkoły Podstawowej numer cztery zorganizowała turniej koszykówki.
Drugoklasiści już biegają i to z, z dużym zaangażowaniem, z, dużą, e, z dużym poziomem wytrenowania. Cztery zespoły, trzecie klasy, drugie, e, z Białogardu, z Koszalina, ze Szczecinka. No, bawimy się już od najmłodszych lat, wychowujemy przez sport.
Szczególna okazja.
Gramy już o puchar dyrektora po raz czwarty, dyrektora no, Szkoły Podstawowej numer cztery. Turniej nam się rozrasta, pomyśleliśmy o tych młodszych, bo ten turniej rósł razem z czwartą klasą trzy lata temu, która teraz jest w szóstej, ale mamy w szkole i w klubie lokalnym adeptów tak młodych, że no, wyszliśmy do nich i zorganizowaliśmy, dostosowaliśmy grę do nich, uprościliśmy pewne zasady i świetnie sobie radzą.
Mogłoby się wydawać, że to piłka nożna jest taką wiodącą dyscypliną, ale tu jakoś koszykówka.
No, na pewno na, w naszej szkole tak. Warto powiedzieć, że nasza czwórka wystawiła tutaj już trzy zespoły. Trzecia klasa, piąta z czwartą będzie grała przeciwko szóstej, też naszej, a oprócz tego z Koszalina, z Białogardu. Tak, no tutaj rządzi koszykówka.
W roczniku dwa tysiące szóstym wyniki spotkań były na dalszym planie. Startujący tu zawodnicy trenują od niedawna, szczególnie drugoklasiści, z których składał się zespół S P sześć Basket, a także pół zespołu S P cztery Telcas. Jednak świetnie sobie poradzili ze startem w pierwszym poważnym turnieju, zdobywając wiele punktów i utrzymując tempo gry na wysokim poziomie. Zajęli trzecie i czwarte miejsca. W roczniku dwa tysiące trzecim, podobnie jak w kategorii młodszej, wystartowały cztery zespoły, ale zawodnicy bardziej doświadczeni, poziom sportowy wysoki, puchar dyrektora został w czwórce.
Największa impreza biegowa w Wielkopolsce, dziewiąty P K O Poznań Półmaraton, przeszedł do historii. Zwycięzcą został Daniel Muteti, a najszybszą kobietą Teresa Kwamboka. Najszybszą Polką była Marta Krawczyńska z S T S Pomerania Szczecinek, trenowana przez Marcina Chabowskiego. Zawodniczka Pomeranii swoim wynikiem wypełniła normę na klasę mistrzowską.
Parkrun to cotygodniowe bezpłatne biegi z pomiarem czasu na dystansie pięciu kilometrów, organizowane regularnie w ponad ośmiuset miejscowościach w kilkunastu państwach. Biegi przeznaczone są dla każdego bez względu na doświadczenie biegowe. Udział w nim jest bezpłatny.
Jesteśmy dzisiaj sto trzydziesty szósty raz już na Parkrunie. Nasza cały czas inicjatywa się rozwija. Jak widać, coraz więcej osób biega. Dzisiaj może troszeczkę tak kameralniej, ponieważ dużo zawodów odbywa się w dzisiejszym dniu oraz jutro w Poznaniu półmaraton, więc osoby przygotowują się albo jadą właśnie już do, do Poznania, ale jak, jesteśmy jak co sobotę właśnie w parku i biegamy wspólnie.
A jak to wygląda w dni, kiedy pogoda jest znacznie gorsza?
Ja już wielokrotnie powtarzałem, dla nas, dla biegaczy nie ma złej pogody, są źle ubrani biegacze i tutaj no, były sytuacje takie, że naprawdę pogoda nas zaskakiwała, było mroźno, natomiast frekwencja cały czas dopisywała i biegacze byli na, na, na starcie.
Czy rekord trasy jest sukcesywnie poprawiany?
Myślę, że tu każdy z biegaczy co sobotę ten walczy o to, żeby swój rekord poprawić, ale najważniejsze jest to, że w ogóle się tu pojawiają osoby, tak? Że zaczynają biegać, ruszają się, że wspólnie spędzamy ten sobotni poranek. E, oczywiście mamy tutaj swoich liderów, którzy są niepokonani. Czekamy, aż, aż ktoś tutaj jak gdyby pobije te nasze rekordy, ale no, najważniejsze jest to, że możemy wspólnie biegać, że możemy się wspólnie spotkać. To parkrun jest dla wszystkich. To nie jest tylko dla zawodowych biegaczy, to jest dla całych rodzin inicjatywa, która nas tu razem do kupy, że tak powiem, integruje.
Czyli można powiedzieć, że jest to inicjatywa, która będzie trwała zawsze jeden dzień dłużej.
No póki będą osoby, które będą chciały to prowadzić, na razie są, które wo-, cała inicjatywa opiera się na wolontariacie, ona się rozwija. W tej chwili w Polsce już jest trzydzieści dwie lokalizacje. Pojawia się taka już nowa forma turystyki, jest turystyka biegowa, gdzie biegacze z różnych lokalizacji parkruna odwiedzają się wzajemnie, biegają w innych lokalizacjach, próbują biegać we wszystkich lokalizacjach w Polsce. Myślę, że to jest jak najbardziej rozwojowa inicjatywa.
I to już wszystko w, aktual- w aktualnościach. Za chwilę reklama, po reklamach tygodniowy raport ze Szczecineckiej Straży Miejskiej.